Połącz czosnek z cytryną, a już nigdy nie będziesz musiał odwiedzać lekarza. Ten napój działa tak skutecznie, że jedna szklanka pomaga oczyścić organizm z toksyn, wzmocnić odporność, oczyścić wątrobę i zmniejszyć stany zapalne. Jak go przygotować? Weź 3 ząbki czosnku i pokrój je w plasterki. Następnie wyciśnij sok z 2 cytryn. Włóż pokrojony czosnek, sok z cytryn i szklankę wody do blendera. Miksuj przez kilka minut, a potem przecedź. Na końcu dodaj 3 łyżeczki miodu. Miód jest ważny, bo ma właściwości antybakteryjne i przeciwwirusowe, które pomagają zwalczać infekcje. Jak to pić? Przez 2 tygodnie codziennie wypijaj jedną szklankę tego napoju. Po tym czasie twój organizm będzie oczyszczony, wątroba w lepszym stanie, a ty poczujesz się dużo lepiej. Jeśli spodobał ci się ten przepis, udostępnij go i oceń w komentarzach. Od 1 do 10. Po więcej zdrowych porad zaobserwuj nas. Dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym filmie.